Dzisiaj przez cały dzień będę spełniała zachcianki tej oto pani.
Cześć!
To jest Oliwka, to jest moja młodsza siostra, którą już zapewne możecie kojarzyć. I z racji tego, że ostatnio był Dzień Dziecka, to znaczy jak wy to oglądacie, to już był, my jesteśmy jeszcze przed. Postanowiłam, że zrobię coś miłego dla mojej młodszej siostry i to ona będzie decydowała, jak spędzimy dzisiejszy dzień.
To może zaczniemy od śniadania, co?
No tak, bo w sumie jeszcze dzisiaj nic nie jadłyśmy, jest godzina 10. Możesz sobie wybrać cokolwiek byś chciała. Możemy zjeść na mieście, możemy zjeść w domu, możemy przygotować co tylko byś chciała.
No dobrze, jakbym chciała coś.
Tylko wiesz, takie w miarę dostępne, by teraz nie jeździć i nie szukać nie wiadomo gdzie po sklepach.
No ja chcę domowe, czyli pancake'i.
Pancake'i, okej, no dobra. Chyba wszystko mamy do pancake'ów, tak mi się wydaje. Jak nie, to jeszcze szybko pojedziemy do sklepu, ale mam nadzieję, że chociaż mi pomożesz w robieniu tych pancake'ów. Czy ja muszę...
No oczywiście.
Tak? Czy ja mam sama <laughs> zrobić? Razem zrobimy. No dobra. To my w takim razie idziemy gotować, a wy możecie w tym czasie zejść na dół i zasubskrybować mój kanał, żeby nie ominęły was żadne filmy i oczywiście zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z moją młodszą siostrą. Siemanko, witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj będziemy robić przepyszne, puszyste pancake'i. Tak czy nie?
Tak.
Dobra, w międzyczasie jak smażą nam się pancake'i, no to może przygotujemy sobie dodatki.
Tak.
Wczoraj kupiliśmy truskawki, bo już jest sezon truskawkowy, to jest mój...
To prawda?
Pokroimy sobie banana i truskawki. A powiedz mi w międzyczasie, czy ty masz w ogóle jakiś plan na resztę dnia? W sensie nie zdradzaj mi jeszcze.
Tak. Dużo, dużo, dużo.
Dużo, ale pamiętaj, że mamy tylko dzień. Zostało nam, myślę, mniej niż 12 godzin. Rozsądnie to rozegraj. Pomyśl sobie, co mogłybyśmy zjeść, gdzie mogłybyśmy pojechać, czy może potrzebujesz czegoś.
Wymyśliłam.
Już wymyśliłaś?
Tak.
Zobaczymy, czy te pancake'i tak samo dobrze smakują, jak wyglądają. Trochę je przypaliłam. <laughs>
Widzę właśnie.
Ale to nic.
No się okaże, czy nic zaraz.
No właśnie. Najważniejsze, że się starałyśmy.
Dobra.
Dobra, te truskawki są takie słodziutkie już.
No, to są truskawki, na które się czeka cały rok faktycznie.
No dobra, Oliwia, jakie mamy plany po śniadaniu? Co byś chciała porobić dalej?
No bym chciała teraz coś pograć.
No dobra, ale chciałabyś pograć...
Roblox.
Chciałabyś pograć coś na konsoli, na telefonie, czy w jakieś planszówki?
Planszówki.
Okej. W sumie zawsze jak Oliwia u mnie jest, to wybieramy sobie jakieś planszówki i gramy do późnego wieczora. Dobra, to zjemy i będziemy grać. W sumie świetnie się składa, bo ostatnio dostałam przesyłkę od marki Haribo, w której znajdowała się m.in. gra Monopoly ze współpracy z nimi. I to jest coś, co totalnie kojarzy mi się z dzieciństwem. A ty grałaś kiedyś w Monopoly?
Tak!
Ja już ją z Bartkiem sobie próbowałam, testowałam, się nie mogłam powstrzymać.
No właśnie wczoraj byli u nas znajomi, także ta gra idealnie się złożyła, bo akurat nikt z naszych znajomych nie miał Monopolii.
Bez kitu, a to jest chyba taka najbardziej kultowa gra, która mi się kojarzy. Dobra, mamy już wszystko rozłożone i w sumie brakuje nam tylko jednej rzeczy, czyli...
Przekąsek!
No właśnie, przy wspólnych planszówkach nie może zabraknąć czegoś słodkiego, czegoś do pochrupania. I tak się składa, że oprócz planszówki dostałam od Haribo całą pakę żelek.
O
<laughs> Ale jej się oczy zaświeciły.
Ale dużo ich.
Mamy tutaj języczki, picoballa, fantazja, chyba już kultowe złote misie Haribo. I mamy też totalną nowość, czyli złote misie, tylko w wersji kwaśnej. Ich jeszcze nie jadłaś, co?
Nie.
Zaraz sobie je spróbujemy. To teraz mamy niezły zapas żelek na nasze nocki, co?
Tak.
Dobra, to możesz je odłożyć i będziemy testować. Nie wiem, czy też tak macie?
Mi już ślinianki pracują, nie?
Tak, <laughs> że jak ja myślę o czymś, co jest kwaśne, to po prostu od razu mi się pełno śliny zbiera, nie?
No.
Zobaczymy, kto się skwasi.
Miałam, ale mega dobra.
Bardzo dobre.
Nie są aż tak kwaśne, że ci twarz aż wykrzywia.
Bardzo dobre. Kocham w ogóle żelki.
Mhm.
Żelki to są chyba moje ulubione słodycze. Bardzo fajnie nam się grało, ale jak wiecie sami, Monopoly to jest gra, w którą można grać w nieskończoność. I wydaje mi się, że tą partyjkę możemy sobie wieczorem dograć, bo szkoda nam troszeczkę dnia, mogłybyśmy coś porobić jeszcze na świeżym powietrzu.
No.
No i teraz pytanie do Ciebie, co teraz robimy?
Koleżanka mi bardzo poleciła taką fajną salę. Powiedziała, że tam jest jakieś fajne drzewo, tam są jakieś fajne liny.
Jej chodzi o park linowy chyba.
A to jest w sali? Nie, to jest na świeżym powietrzu. To jest park linowy. Ja tam byłam na takim odcinku, gdzie zjeżdżałam tyrolką. Chyba o to ci chodzi, tak mi się przynajmniej wydaje.
No tak, tak, tak,
Tak? I tam są, że chodzisz po drzewach, to jest...
tak, no tak,
Tak? <laughs> I co tam chcesz jechać?
tak.
No dobra, ale wiesz, to jest na wysokości.
Trudno.
I ty się nie boisz?
Nie?
No dobra, to ubieraj się. Dojechaliśmy już na miejsce i my byliśmy już tutaj w tym parku linowym, jak nagrywaliśmy odcinek, gdzie sztuczna inteligencja decydowała o moim dniu. I teraz pytanie, Oliwia, do ciebie, czy to o to miejsce ci chodziło? Bo ja do samego, tak?
Tak.
Okej, bo ja nie byłam pewna do samego końca.
Ta sala zmyliła trochę, nie?
Ta sala troszeczkę zmyliła. Ja w samym parku linowym nigdy nie byłam, a bardzo chciałam, ale dzisiaj Oliwia będzie miała okazję, bo z tego co widziałam jest taki specjalny tor przeznaczony dla dzieci, powyżej 1,20 m chyba, który jest taki troszeczkę lżejszą wersją. Także idziemy? Stresujesz się trochę?
Nie.
Nie? Dobra, to idziemy.
Jak spadnę, to spadnę.
Dobra.
Trzyma się?
Wszystko jest super.
Ej!
<laughs> I co, teraz masz stresa czy nie? Nie? Ja się bardziej stresuję.
Oliwia ma teraz szkolenie i każde przepchnięcie traktuje, jakbym oglądał swoją córkę i się cieszył z każdego małego sukcesu.
Tak, ja też jestem taka zestresowana i tak czekam, aż dobrze to zrobi, dobrze to zrobi i nagle tak to serce się raduje, że tak, udało ci się, jest!
<laughs> Tak.
No i dawaj. Łapa teraz. Tak jest, dobry.
<laughs> Dobrze.
Lądowanie na twarz.
Da radę, jest.
To czujesz się gotowa? No to fajnie, to
Bardzo przyjemny to.
No.
I jedziesz. Uuu! Super! Nóżki, podkurcz, podkurcz. Ekstra!
Oliwii poszło naprawdę świetnie, ale w 3/4 drogi niestety musiała zejść, bo już nie dała rady. Ale i tak jestem z ciebie na maksa dumna. Byłaś tam chyba najmłodszą uczestniczką. Dobra, Oliwia, wydaje mi się, że adrenaliny dzisiaj już mamy wystarczająco dużo. Może teraz wybierzemy jakąś aktywność, jakąś atrakcję spokojniejszą. Co ty na to?
Nie wiem.
No dobra, no to słucham twoich propozycji.
Amazonia.
Co?
Jeszcze raz?
Amazonia.
Do Amazonii chcesz polecieć?
Tak.
A czemu do Amazonii?
No bo tam są papugi.
Okej, no to w takim razie idziemy na lotnisko i kupujemy bilety do Amazonii, tak?
Hello, Elon Musk? Yeah, private jet for me. Right now, yeah. Dobra, po chwili namysłów wpadliśmy na pewien pomysł, jak możemy rozwiązać temat Amazonii i papug. Możemy po prostu wybrać się do papugarni.
Tak, tam będą papugi, nie będzie to Amazonia, ale będzie taki cieplejszy klimat na pewno.
No i na pewno bardziej ekonomiczny dla nas.
Najbardziej możliwy do zrealizowania na ten moment. Także jedziemy do papugarni. Ej, ja w sumie nigdy nie byłam w papugarni, a ty?
Też nie.
To jest trochę dzień dziecka dla niej, <laughs> ale mam wrażenie, że dla nas też. Udaliśmy się już na miejsce.
Do Amazonii.
Tak, przylecieliśmy szybkim lotem do Amazonii, do papugarni w Redzie, bo w sumie u nas w Trójmieście są dwie papugarnie, ale z tego co czytaliśmy, to w Redzie jest mniej ludzi i po prostu łatwiej się obcuje z tymi papugami, co zaraz się w sumie okaże. Cieszysz się?
Tak.
Tak?
Jedyną papugą, z jaką miałem do czynienia, to z Jaworem. <laughs> Boisz się?
No ja chcę już papuzię.
Nie boisz się?
Nie.
Ja się boję. Się boję, że to będzie bolało, jak ona to weźmie.
Myślisz, że ci palce upierdzieli?
Jakie ma za... O!
Jejku. Ale jak one są delikatne.
<laughs> Jakieś szpony, co? To chyba alarm pożarowy.
Chyba tak. Nie no, ale jestem w totalnym szoku, że one są aż tak delikatne, bo ja się właśnie bałam tego efektu, że one będą dziobać tym dziobem, a one są mega delikatne i takie, tak jak pani powiedziała, bardzo precyzyjne.
Właśnie. Jak pierwszy raz papugą na plecach?
Fajnie. Jestem podekscytowana na maksa.
Czujesz się jak w Amazonii?
Tak.
No i młoda zajarana, co?
Ja nie wiem, kto jest bardziej zajarany, ona czy ja, szczerze mówiąc. Mega fajne doświadczenie, tak móc obcować właśnie z taką bardziej dziką częścią natury.
Pan jeszcze nie trzymał żadnej papugi. Ja mu dam orzeszka.
Ale to jest ciężkie. Jak stabilizację trzyma.
No chcesz? Nie chcę.
No.
I co?
Zabrała mi. Daj rękę.
Bartek ma dwie.
Ja już mam dwie.
O!
Jak ci się podobało ogólnie?
Było super! Najbardziej mi się podobała papuga o imieniu Flash. Była bardzo przyjemna, bardzo malutka, chociaż dziabła mnie parę razy.
Mhm.
Ale no nie zrobiła tego celowo.
No właśnie.
Okej, nie wiem jak ty, ale ja już troszeczkę zgłodniałam po tych naszych atrakcjach, więc wydaje mi się, że mogłybyśmy pójść na jakiś obiad. Możesz zadecydować, co będziemy jeść.
Burger.
Ja liczyłam na coś fit. Nie, burger.
Nie no, żartuję, może coś takiego jakby zdrowego.
Już nie udawaj teraz, nie udawaj teraz.
Nie no, nie. Jak masz ochotę...
Ale jaka ona jest kochana, nie? Że jak ja powiem, zmienię zdanie, że mi coś nie pasuje, ona od razu chce zrobić tak, żeby mi też pasowało. Spokojnie, kochanie, bo Oliwia zadecydowała, że jedziemy na burgery. Jest w sumie ładna pogoda, więc zobaczymy zaraz, czy mamy jakiś koc w bagażniku i może pójdziemy sobie zjeść na plażę. Co ty na to?
Tak!
Pomysł zaakceptowany. Mamy już nasze burgerki i przyjechaliśmy sobie nad morze posiedzieć, bo jest w sumie dzisiaj bardzo ładna pogoda. Troszeczkę sobie tutaj pochillujemy, pospędzamy razem czas, może pójdziemy jeszcze tutaj gdzieś na plac zabaw. No i przede wszystkim zjemy nasze burgerki, bo jesteśmy już bardzo, bardzo głodni. Wydaje mi się, że coś jeszcze sobie wymyślimy, może pójdziemy na jakieś, nie wiem, lody, gofry, może się gdzieś jeszcze przejedziemy, zobaczymy. A teraz sobie spędzimy czas po prostu ze sobą, bez kamery, pogadamy. A z wami zobaczymy się po prostu później. Posiedzieliśmy sobie jeszcze troszeczkę wspólnie, pogadaliśmy, pobawiłyśmy się. Oliwia poszła też sobie jeszcze na plac zabaw. No i jej ostatnim życzeniem na dzień dzisiejszy było pójście na lody. Także jak widzicie, mamy lody, mamy brudną buzię. No.
No i koniec Dnia Dziecka.
Koniec dnia dziecka, no tak, ile można. Jutro niestety czeka cię jeszcze szkoła, Oliwia. Ale jak ci się ogólnie dzień podobał?
10 na 10.
10 na 10?
Mhm.
Nic byś nie zmieniła?
Albo może 1000 na 10.
1000 na 10? No to się bardzo cieszę w takim razie. Też się cieszę, że mogłam z tobą spędzić trochę czasu, bo ostatnio było tego czasu dosyć mało.
Mhm.
I widzimy się za rok na kolejnym Dniu Dziecka. <laughs>
No i moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że filmik z Oliwką wam się podobał. Ja się dzisiaj super bawiłam. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. No a my widzimy się już niedługo. Pa, pa!